Już Was witam w kolejnym dniu. Dzisiaj fajny dzień, bo coś nowego. Spodziewamy się dostawy emek. Także ja Wam tylko jeszcze pokrótce pokażę, jak to wygląda tutaj u nas na dzień dzisiejszy, ten plac budowy. A emki przyjadą właśnie w to miejsce. One będą tutaj rozładowane we wjeździe. Sobie zobaczycie. Tak, postaramy się tu rzucić może ze 4 palety, reszta na ulicę. Ogólnie palet będzie 8, także wszystko się tutaj nie zmieści w tym wjeździe, trzeba będzie to jakoś tutaj ładnie rozłożyć. No i niestety, ale trzeba będzie te emki przenieść tam na plac budowy. No i tak, drodzy Państwo, kierowca właśnie rozładował nam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 palet emek. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Łącznie tego wyszło 504 sztuki. No cóż, teraz pozostaje to tylko przenieść na plac budowy. I słuchajcie, pierwsza godzina już za nami noszenia emek. No przyznaję, że są ciężkie, mimo że mają ten mniejszy rozmiar. Kiedyś emki robili na wysokość 14 cm, teraz robią na wysokość 12. Więc no niby jest lżej, ale i tak ciężko. Na tę godzinę stan budowy przedstawia się właśnie w ten sposób. Emki mamy rozłożone. Tutaj musimy jeszcze rozplantować tę ziemię i będziemy tutaj układać kolejne emki.
Ogólnie sztuk wyszło 504. Tutaj Wam tylko pokażę z tego jakieś 3 sztuki. To taki odpad w zasadzie. W trakcie transportu uległy zniszczeniu. Popatrzcie sobie tutaj. <clears throat> Pierwszy raz się coś takiego zdarzyło mi, żeby w trakcie produkcji wpadła aż taka glina. Taka jedna sztuka się zdarzyła. Wpadła glina. I tak to wygląda. Ta MK pękła na pół w sumie w trakcie nakładania jej do taczki. I witam Państwa w kolejnym dniu. Ci, którzy nie wiedzą, budujemy budynek gospodarczo-garażowy. Nastąpiły pewne zmiany. To są właśnie te zmiany. Będziecie się musieli Państwo troszeczkę przyzwyczaić do mojego nowego wyglądu. A ściąłem włosy dlatego, ponieważ na budowie jest to problem tak naprawdę. Cały czas kurz we włosach, piach. Dla wygody, po prostu dla wygody. Także myślę, że będzie już teraz tylko lepiej. Dzisiaj pójdziemy w górę. Dzisiaj, proszę Państwa, pójdziemy w górę. Zaczniemy murować właśnie z przywiezionych emek fundament. Na początku trzeba będzie oczywiście zorganizować taczkę, wiaderka, podpiąć betoniarkę, odkryć cement. Przede wszystkim trzeba będzie przesiać żwir. Będziemy murować z tego, robić zaprawę z tego miałkiego żwiru i spójrzcie, on ma w sobie naprawdę duże kamienie, to trzeba wszystko odsiać. Te duże, jak i te małe, te mniejsze. Także on musi mieć jednakową granulację do takiej zaprawy. Oczywiście trzeba będzie jeszcze rozciągnąć sznurki. Trzeba będzie przed murowaniem wyczyścić te fundamenty. Spójrzcie, one są całe zabrudzone. Od noszenia emek naniosło nam się trochę tego piachu tutaj. Także trzeba będzie to omieść. Czy to jest przymrożone? Nie. Dzisiaj mamy już, zdaje się, 1,5 stopnia na plusie, także nie będzie problemu, żeby to obmieść.
No i kolejnym etapem będzie murowanie już fundamentu z emek. Będziemy zaczynać od narożników. Od narożników. I te narożniki trzeba będzie wszystkie łączyć. Kolejne warstwy będą powstawać po naniesieniu sznurka, że tak powiem. I tak to będzie wyglądać. Więc za chwilę zaczynamy. Jeśli jesteście zainteresowani, zostańcie ze mną. Zobaczycie, jak powstają fundamenty budynku garażowo-gospodarczego. I słuchajcie, teraz będziemy rozkładać tę papę, plastpapę tak zwaną, potocznie. Najlepsza jest ponoć 1 mm. Uważajcie, bo czasami wciskają takie 0,3. Tak jak mówię, że najlepsza jest taka milimetrowa. I rozwijamy sznurki. Pierwszy narożnik wygląda właśnie w ten sposób. Sznurek rozwinięty i za chwilę będziemy układać emki, murować emki.
Przyblokowaliśmy sobie papę M-kami, aby nam nie uciekała. No muszę Wam powiedzieć, że ta papa nie jest jakaś taka specjalna. Powstają takie fałdy brzydkie. Zobaczymy, jak ona się będzie układać w trakcie murowania. Mam jeszcze taką chwilę przed śniadaniem, oprowadzę Was, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Tak sobie tutaj przygotowaliśmy. Mniej więcej szerokość papy to jest jakieś 40 cm, muru 25. Jakieś wysuwamy go 7 cm poza sznurek, tak żeby mniej więcej ta papa leżała właśnie równo. W ten sposób. Bednarkę trzeba było trochę odgiąć, bo przeszkadzała. Trochę mnie to martwi, że ta papa jest taka właśnie krzywa. Zobaczymy, jak ona się będzie układać w trakcie murowania. Mam nadzieję, że to nie będzie nam przeszkadzać. Widzicie tutaj w tym miejscu. Ona się tu strasznie tak... Takie fałdy się z niej robią. Na niej robią. Tak to ogólnie wygląda. No cóż, ja idę na śniadanie. Za chwilę zaczynamy murowanie. Pokażę Wam teraz pokrótce, jak wygląda przygotowywanie zaprawy. Mamy już pierwszą betoniarkę przygotowaną. Mniej więcej taka gęstość, jak widać. Więc tak, dzisiaj będziemy robić to w następujący sposób. Najpierw należy przesiać takim oto sitem. My sobie to robimy w ten sposób, że kładziemy tutaj sito i przerzucamy piach przez sito, uzyskując doskonałą granulację żwiru. Następnie możemy na początek zalać betoniarkę wodą. Jakieś ponad jedno wiaderko chyba wychodzi tutaj. Co jest jeszcze ważne? Mamy taki uplastyczniacz. Mamy takie uplastyczniacze. Tak jak widzicie, uplastycznia zaprawy murarskiej, tynkarskiej, zatrzymuje wodę w zaprawie, ogranicza wykwity. Także pół takiego uplastyczniacza na betoniarkę. Czyli powtarzam, przesiewamy żwir, możemy na początek nalać sobie wiadro wody, dorzucić jakieś 6 łopat piachu, wsypać cement, jeden worek i gdy betoniarka już nam się kręci, możemy dorzucić kolejne łopaty przesianego piachu do ilości ogólnie 15. Czyli 15 łopat piachu, wiaderko wody, gdzie wcześniej rozrobiony był właśnie uplastyczniacz w ilości pół worka na wiaderko.
I w ten sposób właśnie mieszamy zaprawę, przygotowywujemy zaprawę pod murowanie emek. I tak to wygląda. Nakładamy zaprawę.
Pierwsza, jeszcze 499.
Tak jest. Ale mamy pierwsze, jest zaczęte. Należy to wszystko dokładnie ustawić według sznurka. Te punkty są najważniejsze.
Górą, żeby się zgadzało, na dole. Troszeczkę.
Wszystko do poziomnicy.
I żeby się zgadzało. Żeby mur się nie podwyższył. Musimy troszeczkę odjechać, bo widzisz? No, teraz. Dobra. I co jeszcze? I metrówka.
I tak, na pierwszym pustaku do sznurka musi być 42 cm.
Powinno 42, no jak już się nie da, to trzeba zbijać trochę z szychty.
Trzeba. Okazało się, że trochę było nałożone za dużo tej zaprawy i trzeba było po prostu,
Może beton, no. Nie, zaprawa to jak zaprawa, ale może beton też był wyżej trochę.
no może beton był wyżej.
Trzeba trochę wyregulować.
Ważne, żeby trzymać ten wymiar.
Mamy 41, musimy teraz cienkie fugi robić.
No, cienkie fugi teraz robić, żeby
Na tą wodę?
wymurować do 42 cm ostatnią warstwę.
Zostawę?
I w ten sposób murujemy kolejne już emki, zachowując tutaj tą fugę pionową.
Jest po 2 cm fugi. Około 2 cm, mniej więcej gdzieś 2 cm. Końcówkę to trzeba sprawdzić.
No, wszystko sprawdzamy.
Dobrze. No.
Tutaj czy wymiar gra.
Teraz to musi być linia.
Ten wymiar. Zgarniamy niepotrzebną zaprawę. Wkładamy tutaj fugę. I lecimy dalej.
Dokładamy kolejną M-kę, tworząc właśnie w ten sposób narożnik. No i wszystko na zakład. Tak jak tutaj widzicie, następna już będzie zaczynać się odtąd, żeby fugi się zazębiały.
Trzeba narożnik zrobić.
I w ten sposób właśnie będziemy wyprowadzać wszystkie narożniki. Później kolejne warstwy do sznurka i tak do przodu. Teraz będzie kładzona ostatnia warstwa.
I ładnie pusta.
Wszystko musi się zgadzać z liniami, ze sznurkiem.
To jest nasz poziom. Na nowe wyszło prawie.
To będzie poziom podłogi tutaj, nie?
To 2 mm, po milimetrze od sznurka, żeby nie haczyło. Pięknie. Pięknie.
Ładnie weszło. Trochę można zbić, jeżeli jest za wysoko.
Nie bać się.
Jesteśmy już na drugiej stronie. Teraz trzeba tam obciąć tylko papę. I następnie zrobić taki sam narożnik, jak mamy z tyłu za sobą. No tymczasem drugi winkel już się kończy.
Tak się właśnie rozciąga sznurek. Nie wiem, czy to widzicie, tutaj jest tu zahaczony i dalej się go ciągnie właśnie w ten sposób. I za chwilę ja już będę murował kolejną ścianę fundamentową. Mam nadzieję, że to będzie ta. Na pewno to będzie ta. No, pierwsza warstwa już za mną. Tak wygląda ona w moim wykonaniu. Już Wam pokazuję, jak mi to wyszło. I teraz tak, króciutki komentarz. No przyznam, że na początku była tragedia. Człowiek musiał się tutaj przyzwyczaić do kielni, do tych wszystkich ruchów. I zanim doszedłem do jakiejkolwiek wprawy, wypracowałem sobie system, to dopiero mniej więcej od tego momentu, czyli od połowy tej warstwy. Mam nadzieję, że już kolejną polecę bezbłędnie. Tutaj będę musiał tylko zniwelować pewne rzeczy, bo nie wyszło to za prosto. Ale myślę, że już będzie wszystko ok. Słuchajcie, jestem już po trzeciej warstwie.
Pokażę Wam ją, jak została wykonana. Jeszcze tylko ostatnia czwarta. Na ten moment mamy wykonaną tamtą całą ścianę. Tutaj trzy warstwy emek. Tutaj są zaznaczone już narożniki. I ten środkowy narożnik ścian nośnych. Słuchajcie, mamy już pół do piątej, także dobiega końca dzień pracy. Czyli tak, stan na dzisiaj. Rozciągnięta papa na uprzednio odmiecioną ławę fundamentową i zaczęliśmy sobie tutaj murować. Tę ścianę fundamentową wymurował mój tata. Tę ja wymurowałem. Zajęło mi to cały dzień z przerwami, bo tam dzisiaj miałem trochę do polatania i musiałem myknąć na moment z budowy. Zobaczcie sobie tutaj jeszcze mamy ładnie wyprowadzone narożniki. Także jutro to będzie sama przyjemność wykańczanie tych ścian fundamentowych. Tu jest ładnie wyprowadzony ten narożnik. To będzie ściana wewnętrzna. Tam. Tu jest ładnie wszystko od sznurka wyprowadzone. Bardzo ładnie. I tutaj też bardzo ładnie się to prezentuje. Narożnik ekstra wyprowadzony. Wystarczy połączyć tylko te ściany, podocinać niektóre pustaki, jak zostaną takie dziury, takie ubytki. Także tyle roboty można było wykonać w dwóch w jeden dzień. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym dniu.